Ach, <clears throat> kolejny cudny dzionek. <laughs> Coś mnie przewiało, słuchajcie. O, mały kot po prostu dostaje jubla, bo tam są zawieszone już kule tłuszczowe dla sikorek. A mnie coś przewiało i przewiało mi szyję. Wiecie, jak to jest, jak przewieje szyję. Nie można się ruszyć ani w jedną, ani w drugą. Więc tak, <laughs> rozpoczynam dzień z przytupem. Obudziłam się i po prostu ledwo się, ledwo się ruszam. Ale co zrobić? Trzeba do pracy. Dobrze, że przynajmniej nie będę mogła się odwracać od komputera. <laughs> Trzeba widzieć jakieś plusy. Boże, jak on krzyczy. On po prostu tak krzyczy. On nic nie jadł, naprawdę. Słowo daję. On nic nie jadł od tygodnia. Chodź. Och. A waży chyba z 7 kilo już. Jak nie więcej. Chodź, pooglądamy sikorki. No widzisz. Są sikorki? Biedaku. Siup. Ach jej. Bardzo jest to nieszczęśliwe stworzenie. Tak jak wszystkie u nas. <laughs> No naprawdę jest tak. A już mglisto, zimno. Wczoraj były sprzątane liście, ale <laughs> dzisiaj już nie widać, czy coś było sprzątane, a te głupie fuczory chcą tam wyjść. To po prostu bez sensu. <laughs> Nie wiecie, cholery małe, jak macie dobrze, naprawdę. Mały kocie. No i oczywiście na śniadanie moja nieśmiertelna owsianka i nieśmiertelna szmata. Często się dziewczyny pytają na Instagramie, czym ja tutaj wycieram te blaty, jak tutaj cały czas coś łazi na tych blatach i <laughs> cały czas się coś dzieje. Słuchajcie, szaleństwo. No po pierwsze je wycieramy, po drugie robię to jednak ścierkami bawełnianymi. Ja w ogóle nie jestem fanką ręczników papierowych. Z różnych względów, przede wszystkim ze względów ekonomicznych i środowiskowych, no bo Po co? Dlaczego? Już pomijam to, że przede wszystkim ścierką się lepiej wytrze. Ręcznik jest dobry, żeby na przykład ściągnąć nadmiar wody, czy coś, cokolwiek w tym stylu, ale żeby umyć blat, no to ręcznikiem papierowym to ja sobie tego nie wyobrażam, bo potrzesz tym ręcznikiem i nie ma ręcznika, nie? <laughs> I zostają jeszcze te syfy z tego papieru. No nie do tego te ręczniki moim zdaniem zostały stworzone zupełnie. Tylko właśnie do takich rzeczy, celów, żeby je nasączać czymś, albo odsączać tłuszcz, albo zetrzeć wodę, ale bez szorowania. Natomiast do czyszczenia, no nie wiem. Jakoś mi to nie leży. <laughs> A co Wam chciałam pokazać, to chciałam Wam pokazać ten <laughs> fantastyczny emaliowany garnuszek. Po prostu ma taki totalnie wioskowy vibe. Co prawda tutaj na tej płycie indukcyjnej pasuje troszeczkę jak kwiatek do kożucha. Mały kocie. No i widzicie, tak to jest z tym kotem. Ten kot po prostu robi za 10 i on tak cały czas. No przepraszam cię, kochanie. Czego ty chcesz? Może myszy znowu mamy w domu, bo niestety czasami tak jest, że myszy się przedostaną do domu albo przez kominy, albo gdzieś przez wentylację. I często tak jest, że gdzieś później rzeczywiście koty je tutaj łowią. <laughs> Jak wiecie, mieszkamy w pobliżu pól i <laughs> jest tych myszy tutaj mnogość, mnogość, więc czasami niestety wpuszczam koty do szafek, bo z dwojga złego wolę tam mieć kocie kłaki niż mysie siuśki. A wierzcie mi, że tutaj kilka lat temu mieliśmy taką plagę mysz. Nie wiem, z czym to było związane. Budowało się tutaj w okolicy jakieś takie duże osiedle, więc może dlatego one <laughs> postanowiły wyemigrować do domów. I po prostu była cała masa myszy. Wszystko było poprzegryzane, były bobki i tak dalej. No a ze względu na to, że jednak mieszkamy w domu, mamy stworzenia, przychodzą jeże, przychodzą wiewiórki, przychodzi cała reszta tych stworzeń, no to nie chcieliśmy ani rozkładać żadnych trutek, ani tym bardziej jakiegoś, nie wiem czym to się robi, jakieś takie zamgławianie w domu się robi. No nie, nie, po prostu chemia, no, niekoniecznie. Bo to truje wszystko, nie tylko te myszy, więc myszy po prostu zostały załatwione przez śliniaka z dużym kotem pospołu, jak jeszcze duży kot żył. No i tak, oczywiście wiadomo, że szkoda tych myszy, bo myszy są słodziutkie, ale z drugiej strony no one załatwiły tylko myszy, a nie przy okazji 15 jeży, 4 kuny i całą masę ptaków i jeszcze nie wiadomo co. Więc uroki życia na wiosze. Tak, ewidentnie coś jest na rzeczy, bo oba koty dostają fioła, więc nie jest to kwestia zmywarki, bo on tam sygnalizuje, że coś jest z tyłu za tą szafką po tej stronie.
Radości, radości życiowe. Więc widzicie, u nas koty też mają tak niepopularny w <laughs> dzisiejszych czasach walor użytkowy i wcale nie muszą być w tym celu gdzieś tam puszczane samopas. Po prostu niestety jakby się tutaj nie zabezpieczyć, to przez to, że tych myszy tutaj jest tyle w okolicy i nie mają praktycznie żadnych naturalnych wrogów, bo u nas jest bardzo mało właśnie bezdomnych kotów, lisów też już nie ma, bo teren się ostro zabudował, więc lisa to ja nie pamiętam, kiedy ja tutaj widziałam. Kun też jest mało, bo oczywiście jak się zabudowało, to klatki na kuny i inne rzeczy poszły w ruch. I teraz właśnie jest problem z myszami, a jak jest ich tyle, to one zawsze, wierzcie mi, że jakbyście domu nie uszczelnili, to one zawsze znajdą drogę do domu, ewentualnie sobie ją wygryzą. I tak samo szczury. Na szczęście szczurów u nas nie ma. Ostatniego widziałam chyba ze 2 czy 3 lata temu i to była jakaś pojedyncza sztuka w śmietniku. Szczury to raczej chyba mimo wszystko domena terenów miejskich. No ale u nas po prostu myszy w ilościach kosmicznych. To nie tak, że to jest, wiecie, jedna czy dwie myszki, bo to w ogóle bym się tym nie przejmowała. Tylko po prostu, no naprawdę takie plagi biblijne niemalże. A tak, ewidentnie chyba coś właśnie przylazło. To już jest ten moment, kiedy robi się zimno i one przychodzą do domu, bo on sygnalizuje, że coś jest za szafką. Więc po prostu pewnie na noc zdejmiemy tutaj te blendy. Kurczę, jak to się zwie? No cokoły podszafkowe i po prostu kotki będą miały igrzyska śmierci, mysie. No cóż, niestety mieszkanie w bliskości z naturą wymaga też i takich rzeczy. Z dwojga złego zupełnie samolubnie wolę, żeby koty się zajęły tymi myszami, niż żebym ja miała je łapać w pułapki. Bo udało nam się wymienić część rzeczy w doniczkach, tutaj wrzosy w ławie, posprzątać rabaty z nadmiaru liści, trawnik, taras. No ale jak widzicie, jest poniedziałek, a już wszystko praktycznie wróciło do stanu poprzedniego. Nie zdążyliśmy skręcić tych stołów. No to w ogóle jest, później wam powiem, to jest po prostu masakra z tymi stołami.
O Jezu, powiem Wam, że po prostu po tym okresie jesiennym w ogrodzie to moje ręce, po prostu to jest dramat. Ja jako, że mam galopujące ADHD, mam coś takiego, że nienawidzę rękawiczek i po prostu doprowadzają mnie do spazmów. Nie jestem w stanie robić rzeczy w rękawiczkach, bo po prostu wkurza mnie do tego stopnia, że no nie jestem w stanie. Jedynie te rękawiczki jeszcze takie zwykłe, tekstylne z Leroy, takie za 7 czy 8 złotych, ale no teraz na ten sezon, kiedy jest mokro, to one się zupełnie nie nadają. Po prostu mam ręce, paznokcie, mam wszystko w takim stanie, że po prostu dramat. Już pomijając ten mój jeden palec, który jest zmiażdżony i tam w ogóle nie mam paznokcia. Uważajcie, jak zamykacie drzwi. Ciężkie drzwi. No to było x lat temu, co prawda, ale no po prostu koszmar. Jak widzicie, moja <laughs> codzienna pielęgnacja rano jest dosyć banalna, ale mam coś takiego, że lubię wielowarstwowość i też nienawidzę mieć ściągniętej skóry, więc po prostu używam najpierw płynu micelarnego, potem niezwykłego toniku, tylko takiej esencji. Akurat lubię to od uzdrowiska. Później serum, a później <laughs> krem z filtrem. I aktualnie testuję to serum z Tołpy z mikroigiełkami i ja myślałam, że te mikroigiełki to jest taki, wiecie, chwyt marketingowy. A rzeczywiście jak się przesuwa się dłonią po twarzy, to to jest totalnie zaskakujące. Myślę, że niektóre osoby mogą tego nie lubić, ale no rzeczywiście <laughs> czuć takie mikroigiełki. Jest to strasznie, strasznie śmieszne. Generalnie serum się wydaje całkiem niezłe w działaniu. Oczywiście nie wypowiem się na temat działania liftingującego, bo go <laughs> używam kilka dni, ale rzeczywiście cera mi się tak trochę uspokoiła. Chyba mi się poprawiła troszeczkę bariera lipidowa. Rzeczywiście pomaga. O, a tutaj się koty oczywiście tłuką pod prysznicem, bo tu nie może być ani chwili spokoju. No i później nakładam krem. Teraz już nie potrzeba dużego filtra, więc ja po prostu używam Revitalifta, a teraz SPF 25. Nie jest to jakiś porywający krem, ale jest ok. No i jak widzicie, <laughs> ja nakładam wszystko w sposób naprawdę mało estetyczny. Nie nadawałabym się autentycznie na jakąś <laughs> beauty influencerkę, bo po prostu <laughs> chlap, chlap, szast, prast, ale plus jest taki, że Jak patrzę na jakieś normalne dziewczyny w internetach, które jeszcze nie są, wiecie, tak estetyczne, że ta estetyka im pożera całe życie i zajmuje im 5 godzin. I jakby Wam też powinna, bo wszyscy mamy, nasza doba trwa tyle samo. Gówno prawda, szczerze mówiąc, jeśli ktoś nie pracuje na etacie, nie ma dzieci, nie ma domu, jest samotny, to ja obstaję przy tym, że jego doba <laughs> wcale nie trwa 24 godziny, tylko 48, bo no jeśli nie mamy żadnych obowiązków, a naszym jedynym obowiązkiem jest nagrywanie kontentu na sociale, które ja rozumiem, bo pracuję jako influencer manager, że jest to praca obciążająca psychicznie, natomiast czasowo umówmy się, że cóż, nie zajmuje to dużo czasu zazwyczaj. Już pomijam fakt, że rzeczywiście macie możliwość zazwyczaj, o ile nie macie jakichś poważniejszych sesji zdjęciowych, jak jesteście jakąś super ekstra influencerką albo celebrytką, to macie możliwość przesuwania sobie dowolnie tego czasu. Nie musicie nigdzie być w godzinach 9-17, codziennie 300, nie no dobra, nie 300, ale 5 dni w tygodniu, 50 parę tygodni w roku. Więc tak też miejmy to na względzie, jak oglądamy dziewczyny w internetach, że one żyją troszeczkę innym czasem. I ja w tym tygodniu bardzo sobie afirmowałam to, <laughs> oglądając Martę Potoczek, którą uwielbiam, notabene, uwielbiam ją i ja uwielbiam to, że ona mówi, że jej doba jest dłuższa, bo ona nie dość, że no nie pracuje de facto na etacie zawodowo, tylko zajmuje się właśnie ogrodem i tworzeniem <laughs> treści ogrodowych i że w związku z tym ma więcej czasu na ten ogród, plus jeszcze ma osoby, które jej pomagają, natomiast ja zawsze jak widzę ten jej ogród, to mam takie, wiecie, kurna. I ja też mam koleżankę, która mi pomaga w ogrodzie raz tygodniowo przez kilka godzin, ale u nas po prostu jest tyle tej roboty, że właściwie należałoby no przynajmniej 2 dni, 1-2 dni poświęcić na to, żeby tutaj robić teraz w tym okresie przejściowym, przejściowym na jesienno-zimowy. I mam takie, kurczę, no ogarnij się dziewczyno, nie będziesz miała tego zrobionego tak jak dziewczyny, które po prostu zajmują się tym zawodowo prawie na pełny etat, tak? O, zobaczcie, jaki słodziak, ojej. Morcisław, Słodzisław. No tak. Ja właśnie muszę sobie zrobić przerwę w pracy. Pogoda jest po prostu obrzydliwa. Musimy tutaj zdjąć moskitiery. Tak, Morciku. No ale przynajmniej widok z okna ładny na ten klon.
<sighs> Przekopuję się przez maile <laughs> w towarzystwie pączków, bez komentarza. No ale zaraz się zbierzemy i pojedziemy do ogrodniczego, bo co prawda pogoda jest obrzydliwa, ale chcę kupić kilka rzeczy, bo jutro sobota i u nas w ogrodniczym w sobotę to jest po prostu taki tłum, że nie da się przez to przedrzeć. Prawda, Morcisław? No nie da się, nie da. No i dobrze, że jest takie stworzenie jak Morcik, na które zawsze można liczyć, że zagrzeje pańci fotel, zanim pańcia przyjdzie. Tak. Jaki to dobry kotek. Och jej. No taki samobieżny termofor. Samobieżny termofor. Musisz stąd iść, kochany. Jak to teraz przenieść?
Po południu.
Powiedz, kochanie, coś mądrego o końcu tygodnia.
Piątek, życia początek.
O rany, zobaczcie, jaka pogoda. Nigdzie nie idziesz, śnieniaku. Nie. Śnieniak jest po zabiegu na łapkę. Łapkę ma łysą. Pokaż łysą łapkę. To jest łysa łapka. Nigdzie nie idziesz. Śnieniak jest naszym jedynym kotem takim półwychodzącym. <laughs> Wychodzi w sposób dosyć kontrolowany czasowo na taras i na ogród. A tylko i wyłącznie dlatego wychodzi sama, bo po prostu <laughs> nigdzie indziej się nie rusza. Bo jest kicią, która ma już lat 11 i ona jest poważną damą. Nie zamierza się bawić tam w jakieś łażenie, spotykanie ludzi czy coś. I ona głównie wychodzi dlatego na zewnątrz, bo tam ma swój fotel albo tutaj swoją kanapę, jak są <laughs> rozłożone poduszki i ona po prostu idzie sobie tam spać, bo tam nie ma małych gówniaków. Tak jest, które jej przeszkadzają w spokojnym życiu. Pogoda fantastyczna, ale to ponoć <sighs> ostatni dzień takiej pogody, więc lipa. Później już ma być listopadowo-jesiennie i dramatycznie. Jak ten kotek. Melodramatyczny bardzo. Więżą kotkę. Wstrętni ludzie. I <laughs> ja po całym dniu. Tak, mały kocie. Nie. <laughs> Ja po całym dniu wyglądam po prostu tak. Jest turbo zimno u nas w domu. A nie wiem, kwestia tego chyba, że jeszcze się nie nagrzało od ogrzewania, bo jest ustawione na 20 parę stopni, ale nie wiem, albo może ja jestem zmęczona i <laughs> mam okres, więc jest mi zimniej. A ja chciałam wam pokazać, bo kilka osób spytało się, co to jest, bo to turbo dziwnie <laughs> wygląda na różnych zbliżeniach na stół, a to jest po prostu od firmy Amoja, chyba dobrze to wymawiam, Kupiony w Rossmannie. To jest taki stick z... Nie patrzcie się w ogóle na stan moich paznokci, bo to jest dramat. To jest taki stick z jakiegoś tam kamienia. I ja go używam do tego, żeby sobie tutaj uciskać punkty spustowe na <laughs> mojej szczęce, bo mam bruksizm, zaciskam szczękę i generalnie od tej prawej strony tutaj wszystko mam takie ściśnięte. Już miałam w zeszłym roku i 2 lata temu zastrzyki z botoksu, ale szczerze mówiąc nie warto <laughs> wydawać pieniędzy, bo to było, efekt był, nie mówię, że nie, efekt był, ale on był na miesiąc. A później już ten efekt był taki, że no nie wydałabym na niego tego 1,5 tysiąca, bo tyle zazwyczaj kosztują właśnie zastrzyki na bruksizm z botoksu. Okej, ale no nie w tej cenie, nie w tej cenie. Nie wiem, może u niektórych ten efekt będzie się utrzymywał dłużej. No u mnie nie utrzymywał się długo i szczerze mówiąc dużo lepsze, tak, ewidentnie jestem zmęczona. Dużo lepsze efekty u mnie daje właśnie rozmasowywanie taką pałeczką. Oczywiście prawdopodobnie to może być cokolwiek innego, ale ona jest po prostu super poręczna. To kosztowało chyba 15 zł w Rossmannie, więc też nie ma dramatu. To plus uwaga jeszcze dla osób, <laughs> które chcą być bardziej pro. Najlepsze efekty w ogóle dają ultradźwięki. I ja mam urządzenie do ultradźwięków w domu. Nie będę Wam mówić jakiej firmy, ale chyba najbardziej popularnej marki na polskim rynku. Nie za drogie. <clears throat> I mi akurat poleciła to zakupić moja fizjoterapeutka, akurat dla mnie z zaleceniem głównie na plecy, bo ja mam dyskopatię i całą masę innych rzeczy. Poza tym się totalnie spinam, bo jestem osobą zestresowaną życiem ogólnie. Wiem, że niektórym trudno uwierzyć, ale tak właśnie jest. I jak ja się stresuję, a stresuję się cały czas, to się napinam. I w ogóle dużo kobiet tak ma, więc generalnie jeśli ktoś tak ma i ma również tak samo jak ja mało czasu i nie ma czasu, żeby jeździć na przykład godzinę w jedną stronę na zabieg ultradźwięków, który, no bez urazy, ale samemu można zrobić w domu naprawdę, bo to jest strasznie proste. Wystarczy przeszkolenie od dowolnego fizjoterapeuty 10-minutowe, ewentualnie obejrzenie filmika na YouTubie i przeczytanie instrukcji produktu. No a pomaga, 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 pomaga. Oczywiście wiadomo, że trzeba się trzymać instrukcji, no i nie jeździć tym USG codziennie. USG, tą głowicą z ultradźwiękami codziennie. Natomiast tak jak byłam w zeszłym roku, nie, w tym roku byłam w Ciechocinku, w ogóle polecam, naprawdę było super. Ja taka nie za młoda już poczułam się tam strasznie młodo, bo tam wszyscy byli 30 lat starsi ode mnie. Fantastyczna sprawa, w szczególności na basenie. Serio, super. No i w ogóle, wiecie, taki chilloutowy klimat. No, ale wracając do ultradźwięków, to tam właśnie codziennie chodziłam na ultradźwięki i sonoforezę, czyli sonoforezę? Sonoforezę, chyba tak. Czyli na ultradźwięki, ale z wprowadzaniem tych wszystkich substancji czynnych typu diklofenak, tam chyba akurat miałam robione to naproksenem. No i właśnie się pytałam pani, pani mówiła, że spokojnie mogę sobie robić to sama, a właśnie mi pokazywała wszystko jak i jedyne co mówiła to, żeby nie robić tego właśnie za często albo za bardzo na tych miejscach, gdzie są jakieś cieńsze kości, bo są jakieś tam badania, które mówią o tym, że przy długotrwałym stosowaniu właśnie potrafi rozrzedzać strukturę kości, więc to tyle. No ale wiadomo, że to tak jak wszystko, wiecie, trzeba z głową. I jak zwykle się rozgadałam, a <laughs> to było tylko o tym sticku. Ale to polecam, to tym sobie ciężko krzywdę zrobić i kosztuje 15 zł w każdym Rossmannie. Naprawdę jest luzik. W szczególności pomaga, jak jeszcze sobie nałożycie na to ulubiony krem wszystkich kobiet po 30, czyli Voltaren. Naprawdę, o Jezu, słyszałyście? Mam nadzieję, że to się nagrało, bo kot wydał z siebie taki <laughs> kosmiczny dźwięk, że to już w ogóle szok. Powiesz coś jeszcze, panie Gaduło? No, on jest nieszczęśliw, jak zwykle. To jest wyjątkowo nieszczęśliwe stworzenie.
Can't believe it's just a few months ago. It feels like it's been like this for forever. Welcome back to Svalbard and the cabin renovation series.
Jako że jest zimno, to oglądam vlogi ze Svalbardu,
Before we jump into today's video, let me give you a quick recap of what we've done to the cabin so far.
bo tam jest jeszcze zimniej.
It all started last year when we bought this beautiful 40-year-old off-grid cabin. It's about
I jeszcze na dobranoc pokażę Wam dwie rzeczy. Moją super tapetę. Śliczna jest z Canvy, jakby co. Spokojnie możecie znaleźć, jak wpiszecie Autumn a desktop, a wallpaper, albo nie, iPad, albo iPhone wallpaper, to Wam się wyświetli. A co chciałam Wam pokazać, to książki, które teraz czytam. I czytam teraz Johna Marrsa Wszystko zostaje w rodzinie i naprawdę porąbana historia. Polecam.
Czytałam teraz też Pamiętnik mojej siostry. Też jest okej. Kochane córeczki, było spoko. Szept przeszłości, o Boże, koszmar. To znaczy, jeśli ktoś lubi takie ckliwe, pełne truizmów romansidła, to okej, ale jeśli nie, to nie. Czytałam Paulinę Hendel, chyba nie, czytałam ponownie, bo stwierdziłam, że tak mi się podobała ta Wisielcza Góra, że przeczytałam jeszcze raz. To jest takie akurat w sam raz na jesień. Annę Kańtoch też czytałam ponownie, bo akurat miałam jakieś takie opcje, że miałam ochotę sobie poczytać coś po raz kolejny. I tutaj chyba nic już innego mi się tak bardzo nie podobało, oprócz tych pierwszych właśnie pozycji, więc te wszystkie polecam. Naprawdę mocne pozycje na długie wieczory. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało. Siniak też ma mocną pozycję na długie wieczory. Och, te koty u nas w domu naprawdę ciężkie mają życie. Dobranoc, a ja lecę już spać, bo już jest po 11.
With no electricity, no running water, and no modern comforts, it was definitely a bit of a time capsule.